Witam Państwa bardzo serdecznie. Hot szesnaście Challenge dwa, oczywiście w moim wykonaniu. Jakby co, nie jestem raperem żadnym i tak dalej. I nie mam jakoś zdolności do tego i w ogóle, nie wiem, może nie wyjść jakoś najlepiej, ale no jako, że to jest y, ostatnio ten challenge jest popularny, jest na topie na, na YouTubie, na polskim YouTubie i tak dalej, więc postanowiłem, że nagram. Nominował mnie Orbit oraz Szczoder. No więc co, no, lecimy, mam nadzieję, że jakoś to spoko wyjdzie, jakoś wam się spodoba. A jak, jak nie, to może będę to poprawiał, ale nie będę śpiewał, postaram się jakoś to zarapować dobrze w miarę, nie? Żeby to jakoś tam w miarę spoko wyszło. Dobra, witam was serdecznie, oto ja Glowerek, codziennie robię sobie spacerek. O, wstaję na co dzień z łóżka, gdyż czeka mnie niezła podwózka. Oto śpiewam sobie tak o, typowy ze mnie gamer, bo lepsze to niż jakiś lejmer. Siadam za kompem, gdyż i nazwałbym tego złem. Pewnie pytacie, co ja robię takiego. Powiem, że nie mam wyższego ego. Może ktoś kiedyś mi coś lepszego poda. Siedzę sobie na, na krześle, może wreszcie coś przemyślę. Gdyż się tak zastanawiam, co ja takiego sobie na życie zamawiam, oh yeah. Tak, nie, no wiem, nie wyszło najlepiej, rozumiem, bardzo rozumiem.
Hello, darkness, my old friend.
Wiecie, ja tutaj staram się, kurde, dostosowywać do... dostosowywać tutaj, no do dzisiejszego polskiego YouTube'a jakoś, dostosowywać się. Co ja tam mogę więcej powiedzieć? No, jak już mówiłem, nie rapuję na co dzień, ale może jakoś to spoko wyjdzie i tak dalej, postaram się. Mm, dobra, no i to co? To byłoby na tyle. Wpadajcie oczywiście na social media, gdzieś tutaj będą, gdzie gdzieś na ekraniku sobie latało, może lepiej, dobra. Będzie gdzieś tutaj sobie na ekraniku latało, generalnie. Tak, dokładnie. Jeżeli wam się spodobało, oczywiście strzelcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach, co o tym myślicie, udostępniajcie. No i cześć, do następnych.
Models popping bottles.